Polska Racja Stanu przedstawia Przepowiednia z Tęgoborza. Trudno ludzkie ustalić losy, gdy zmienność warunków odmienia to, co wczoraj trwałym było, a jutro istnieć przestaje. Oto powiadam wam. W dwa lat dziesiątki nastaną te pory, gdy z nieba ogień wytryśnie. Spełnią się wtedy pieśni werny chory, świat cały krwią się zachłyśnie. Polska powstanie ze świata pożogi, dwa orły padną rozbite, lecz długo jeszcze los jej jest złowrogi, marzenia ciągle niezbyte. Gdy lat trzydzieści we łzach i rozterce trwać będą cierpienia ludu, na koniec przyjdzie jedno wielkie serce i samo dokona cudu. Gdy czarny orzeł znak krzyża splugawi, skrzydła rozłoży złowieszcze, dwa padną kraje, których nikt nie zbawi, siła przed prawem jest jeszcze. Lecz czarny orzeł wejdzie na rozstaje, gdy oczy na wschód obróci, krzyżackie szerząc swoje obyczaje, z złamanym skrzydłem powróci. Krzyż splugawiony razem z młotem padnie, zaborcom nic nie zostanie, mazurska ziemia Polsce znów przypadnie, a w Gdańsku port nasz powstanie. W ciężkich zmaganiach z butą Teutona świat znowu krwią się zrumieni, gdy północ wschodem będzie zagrożona, w poczwórną jedność się zmieni. Lew na zachodzie nikczemnie zdradzony przez swego wyzwoleńca, złącząc kogutem dla lewka obrony, na tron wprowadzi młodzieńca. Złamana siła mącicieli świata, tym razem będzie na wieki. Rękę wyciągnie brat do swego brata, wróg w kraj odejdzie daleki. U wschodu słońca młot będzie złamany, pożarem step jest objęty. Gdy orzeł z młotem zajmie cudze łany, nad rzeką w pień będzie wycięty. Bitna Białoruś, bujne Zaporoże, pod polskie dążą sztandary. Sięga nasz orzeł aż po Czarne Morze, wracając na szlak swój stary. Witebsk, Odessa, Kijów i Czerkasy to Europy bastiony, a barbarzyńca aż po wieczne czasy do Azji ujdzie strwożony. Warszawa środkiem ustali się świata, lecz Polski trzy są stolice. Dalekie błota porzuci Azjata, a smok odnowi swe lice.
Niedźwiedź upadnie po drugiej wyprawie, Dunaj w przepychu znów tonie, a kiedy pokój nastąpi w Warszawie, trzech króli napoi w nim konie. Trzy rzeki świata dadzą trzy korony pomazańcowi z Krakowa. Cztery na krańcach sojusznicze strony przysięgi złożą mu słowa. Węgier z Polakiem, gdy połączą dłonie, trzy kraje razem z Rumunią, przy majestatu polskiego tronie wieczną połączą się unią. A krymski Tatar, gdy dojdzie do rzeki, choć wiary swej nie zmienia, Polski potężnej uprosi opieki i wierna będzie ta ziemia. Powstanie Polska od morza do morza, czekajcie na to pół wieku, chronić nas stale będzie łaska Boża, więc cierp i módl się, człowieku.